Gdzie ty jest?
Siemaneczko widzowie! Dzisiaj jesteśmy w grze, której trzeba szukać klucze. Może być nieźle tu. Przygoda jest w trakcie.
Chodź.
Słuch.
Tutaj chyba.
Zaczekaj, tu jest jakieś E. A to trzeba kupić. Claim all. Tutaj, zobacz, można tu sobie odebrać. Tu odebrałam sobie, ale nie trzaskaj.
Gdzie?
Tutaj, bo tutaj przy stole możesz sobie odebrać ten punkcik.
Gdzie jest to? Tu.
Tu, dlaczego tu? Tu. O, odebrałeś.
Okej, ale chodź tutaj do tego
Ej. Tu chyba trzeba zrobić dołącz, wiesz? Tu u góry, Madrin.
nasza.
Tu, tu. Szafki z twoimi przyjaciółmi, gdy zostaniesz przyparty. Co szafki? Kłopotliwy dzień, kończy się za 20. Zbliża się potwór. I co teraz? Się zbliża, trzeba uciekać? Chodź do góry.
Ja nie umiem skakać. Ja tutaj idę. Pa, tu. Pa.
Ej, tutaj można wejść do pokoiku.
Ej, ale chodź tu chyba.
No tu, tu, tu. Ej, zobacz, tu coś jest. Tu można się ukryć. Chodź się ukryć tu.
Ja nie mogę.
Ej.
Otwórz mi.
Ty musisz nacisnąć. Coś tu się stało. Ły. O co tu chodzi? Weź, zagłosowałam na to.
Na co? Na co? Ty poszłaś?
Nie, wszedłeś?
Tak. Chodź.
Uratowanie innych przyznaje ci dodatkowe nagrody.
Ja też.
Dobra, o co tu teraz chodzi? Tu jest pełno różnych kluczy. Zobacz, tu jest pełno różnych drzwi. Ej, weszłam w jakieś.
Nie. Nie, to.
Nie można.
Nie.
Trzeba szukać klucza. Ja nie mam żadnych.
To szukaj. Jakiś. Nie. To jest jego baza.
<gasps> Wpadłam gdzieś tu. Ty też?
No, tak.
Ej, tu coś jest.
Gdzie? A jak tu jest ten potwór?
Tu nic nie ma. Ej, tu jest jakiś klucz.
Gdzie?
Zobacz, mam jeden klucz.
Gdzie?
Tu był. A może jak ja już wezmę, to już nikt nie może.
Ej, no, będziemy szukać kolejnego.
Chodź, zbliża się potwór, chodź. Chodź tu, chodź. Chodź tu ze mną.
Co?
Wchodzimy. Chodź tu do mnie do szafki. Ja nie mogę. Znalazłeś?
Tak.
Dobra.
Ale ręka moja.
Dobra. I co teraz?
O!
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Pomóż. Gdzie on tu?
Dzieje się coś czy nie? Nie możesz już oddychać w szafce. Chodź, ja musiałam wyjść.
A otwórz mi. Możemy.
On tu chyba jest gdzieś blisko. Umarłeś!
Bo moją rękę to widać.
Ej, moją też. Gdzie jesteś? Ej, no jesteś tu. Naciśnij na tą szafkę.
Nie, nie, nie.
Ech, o co tu chodzi, widzowie?
Może kupisz mi mocno. Dobra, to ile? No serio. Mama, no to serio. Stop. Stop.
Ja tu gdzieś weszłam. Nie mam już klucza. Dobra, ja nie chcę być w tej szafie. Jakiś miał... Ej, tu chyba będą klucze. Jest klucz. W szafce.
Jest.
Mam kolejny kluczyk. Jesteś gdzieś? Aaa, potwór jest!
Gdzie? Jak on wygląda?
Taki wielki. Ej!
Jak on wygląda?
Ja nie mam klucza. Nie.
Help!